Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Moje nazwisko Malinowski Bartłomiej, firma Agrihandler. Słuchajcie, spotykamy się na polu. To jest jedno z pól, które zostało zasiane w technologii No till. Sialiśmy bardzo późno, bo to był dosłownie dwa trzy dni przed Hanowerem, dziesiątego listopada. Podczas siewu stwierdziliśmy, że może zasiejemy część pola później, bo chcemy odwiedzić targi. Natomiast w ferworze walki sialiśmy, można powiedzieć, dzień i noc. Dlaczego? Dlatego, że już zaczęło przepadywać. Zresztą nasz siewnik też był już bardzo mocno oklejony. Nie był to, nie były to najlepsze warunki do siewu, natomiast zawsze jest tak, że kiedy tych warunków do siewu nie ma, to już niestety siejemy tyle, ile możemy, no bo termin agrotechniczny ucieka. W związku z powyższym te pole zostało zasiane w technologii No till. Nie chcemy tutaj lokować może mm, gospodarstwa. Nie mamy też takiej jakby do końca zgody na wystąpienie właściciela gospodarstwa. Natomiast możemy pokazywać łan. Nie chciałbym też lokować produktów, bo e, mówiąc o e, lokowaniu produktu, mam na myśli, że gospodarstwo to posiada jeden ze znanych e, siewników do strip-tilla. No i dlaczego zostało to tutaj zasiane w no-tillu? No dlatego, że siewnik do strip-tillowy jak najbardziej, jeżeli chodzi o siew pszenicy po kukurydzy, wychodzi bardzo dobrze, ale tylko kiedy jest na siano kiszonkę zbierana kukurydzy, kukurydza, kiedy jest na ziarno, niestety jest bardzo duża ilość masy, która powoduje, że siewnik się zapycha. Niektórzy posiadacze tych siewników striptillowych mają wtedy za zadanie nie tylko mulczować resztki pożniwne, ale też talerzować, no i próbować siać z, różnym, z różnych względów. No ale to w takiej sytuacji, w takiej technologii stwarza nam dużo więcej kosztów niż ten przejazd jeden striptillowy siewu i uprawy plus dozowanie nawozów w jednym przejeździe. W związku z tym powyższym my tutaj sialiśmy w technologii No till. Dlaczego No till? No till to jest jedyna technologia, która może być stosowana, gdzie jest bardzo dużo resztek pożniwnych.
W związku z powyższym mamy jak najmniejszą możliwość zapychania się siewnika podczas pracy. To jest po pierwsze. Po drugie, ta technika siewu bezpośredniego. Dlaczego siewu bezpośredniego? Czyli direct, direct drill. Tu akurat była technologia w wykonaniu siewnika No Till firmy Sumo D D trzy, czyli siewnik o szerokości roboczej trzech metrów. Jeżeli chodzi o masę, było to bardzo dużo, była bardzo duża też wilgotność. Możemy spojrzeć, jak wygląda ten nasz łan. To w tej chwili cały czas znajdują się jeszcze resztki pożniwne od kukurydzy. W związku z tym następną rzeczą dla tej technologii siewu to jest plus, że pozostałości resztek pożniwnych nie są mieszane z ziemią, w związku z tym nie mamy zakłóceń i psucia, degradacji agregatów glebowych. Dwa, mamy ochronę dodatkowo przeciw erozjom, przeciwerozyjną. Trzy, ochronę przeciw wymarzaniu, bo jednak minusowe temperatury w Polsce nadal występują, natomiast są coraz mniejsze ilości śniegu, gdzie nie mamy tej okrywy śnieżnej, która jest swego rodzaju, e, powiedzmy, takim, taką ochroną przed wymarzaniem. Trzy, czym więcej tych resztek pożniwnych jest u góry, tym więcej mamy, tym mniejszą mamy możliwość występowania chwastów. W związku z tym też i ochrona, jeżeli chodzi o chwasty, jest mniejsza. Tutaj był siew na szerokości międzyrzędzi osiemnaście siedemdziesiąt pięć, w związku z tym też jest przewiewność łanu. Pokazuję Państwu te pole w szczególności dlatego, że dla tych, szczególnie którzy nie, wie, nie wierzą, że jednak metoda No Till się sprawdza. Jeżeli byśmy faktycznie chcieli ją stosować rok po roku, no to niestety musimy tą ziemię, a dokładnie strukturę jej przygotować. Natomiast jeżeli to będzie jednorazowy siew, siew pszenicy po kukurydzy, tak jak mamy tutaj, czy też na przykład po soi, po rzepaku, w stu procentach będziemy mieli te same plony. Na pewno nie obiecuję, że będą to plony większe, tak samo jak w strip-tillu. Nigdy tych plonów nie będzie jakichś większych, może z czasem, natomiast przede wszystkim tutaj zmniejszamy i zarabiamy, redukując koszty. W związku z tym jeden przejazd i faktycznie stan łanu jest tutaj zadowalający na te warunki, w których sialiśmy, tak? I które ponieśliśmy koszty. Jaki będzie plon, to na pewno powiemy przy zbiorze. Również też powiemy, co zostało zastosowane. Natomiast jeżeli nam tutaj to zdradzi gospodarz. Natomiast technika, jeżeli chodzi o ochronę, nawożenie w stu procentach taka sama jak w uprawie tradycyjnej. Przy tym na pewno łan w środku, jeżeli chodzi w międzyrzędziach, był łanem dużo zdrowszym. Na pewno występowało tutaj mniej chwastów i mniej też chorób grzybowych. Ze szkodnikami jest tradycyjnie tak jak wszędzie. Natomiast ten łan naprawdę wyglądał bardzo dobrze i wygląda podczas wegetacji i wygląda teraz bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o metodę no-tillową, tak jak tutaj powiedziałem, sprawdza ona się, gdy jest bardzo dużo resztek pożniwnych. Co natomiast z ludźmi, którzy posiadają siewniki striptillowe, tak jak te gospodarstwo, bo taki siewnik posiada, no niestety mają ten problem siewu, że gdy występuje bardzo duża ilość resztek pożniwnych na powierzchni, mają tendencję do zapychania. W związku z tym muszą mulczować, muszą też talerzować. To równie dobrze można byłoby sobie pomyśleć, że można byłoby zastosować orkę i później agregat uprawowo-siewny. Takie są wyniki metod striptillowych, siewników striptillowych i też no-tillowych. Wniosek można wyciągnąć jeden. Nie ma siewnika uniwersalnego. Siewnik uniwersalny, tak jak mawiali nasi rodzice, czyli maszyna do wszystkiego, jest zarazem maszyną do niczego. Tak jak mówimy, że kiedy występuje bardzo duża ilość resztek pożniwnych, kiedy roślina z plonu głównego wcześniej nam przygotowała tą ziemię jednak pod siew no-tillowy, to stosujemy no-tilla. Kiedy my potrzebujemy jednak spulchnić tą ziemię y, głębiej, y, pod, nie wiem, buraka, pod y, rzepak, możemy zastosować i też podając głęboko nawóz, fosfor do rozwoju korzeni, możemy wykorzystać, czy powinniśmy wykorzystać strip-tilla. Natomiast po iluś latach zbudowania tej całej struktury glebowej i odpowiednich roślin międzyplonowych i też, też stosowania uprawy roślin współrzędnych, możemy spokojnie z roku na rok stosować cały czas no-till. Także do tej pory można powiedzieć, ci, którzy stosowali strip-tilla, fajnie byłoby, gdyby już zaczęli przechodzić też na no-tilla, dopóki się ziemia nie zbuduje, Powinni stosować dwie technologie jednocześnie. W związku z powyższym, tak jak mówiłem, dlaczego? Dlatego, że nie ma maszyny jednej do wszystkiego. Wydajność maszyny, którą tutaj zastosowaliśmy według producenta z marki Sumo, to był siewnik D D trzy, czyli Direct Drill do siewu bezpośredniego o szerokości roboczej trzech metrów. Odstęp międzyrzędzi występował na szerokości osiemnaście przecinek siedemdziesiąt pięć centymetra. Takim siewnikiem możemy wydajnie siać od jeden przecinek sześć hektara do dwóch i pół, w zależności od tego, na jakim polu pracujemy, a w szczególności jakie ono jest długie. Na dowód stanu łanu wyrwałem Państwu jedną z roślin. Oczywiście rośliny mniej więcej z jednego ziarna rozkrzewiły się na trzy do pięciu. W związku z tym to jest roślina największa. Poprawność zabiegów widać, że jest wykonana. Liście szerokie, e, też zdrowe, e, dwanaście pięterek ziarna. Jeżeli chodzi o zdrowość tych liści, którą mówimy, to te trzy cztery liście trzeba zachować w jak najlepszej kondycji. Reszta poniżej jest mniej istotna, dlatego że one odpowiadają za fotosyntezę, a w związku z tym odżywiać może się roślina i wypełniać te ziarna, które są na pięterkach. Mierząc ilość pięterek, możemy sobie obliczyć ilość ziaren z kłosa, wyciągnąć średnią i oszacować plon, znając oczywiście współczynnik obsady roślin na metr kwadratowych. My sobie takie coś zrobimy i zobaczymy, czy to oszacowanie pokryje nam się z plonem. Oczywiście zapraszam wszystkich Państwa do obserwowania nas, naszych wyników. Nie tylko będziemy pokazywać wyniki z pól obsiewanych w Akademii, którą zaczęliśmy prowadzić od zeszłego roku, lecz także u klientów. To jest akurat jedno z pól u klientów w technologii No Till według producenta Sumo. Tych porównań między strip-tillem, też no-tillem i, korzyść, i korzyściami, też plusami, minusami, bo nic nie jest w stu procentach doskonałe. Państwo się przekonają w szczegółach na Akademii Siewu w Rolniczo-Sadowniczym Gospodarstwie Doświadczalnym w Przybrodzie. Natomiast tutaj Łan jest bardzo zdrowy, jestem z niego zadowolony. Także dziękuję Wam wszystkim bardzo za obserwację, za lajki, za polubienia. Na pewno spotkamy się tutaj na polu przy zbiorach lub też opublikujemy i powiemy, jaki był wynik, jakie były nakłady. Także dziękuję Wam bardzo wszystkim serdecznie. Jeszcze raz do zobaczenia.